Hejka kochani! W tym odcinku opowiem Wam, jak urządzić lokum dla chomika. Zapraszam do oglądania. Lokum chomika powinno być jak największe. Zalecane optimum to 120 na 60 cm. Zalecane są akwaria, klatki oraz samle. I mamy krok pierwszy, czyli nasze lokum. Dno mieszkanka najlepiej pokryć grubą warstwą ściółki, najlepiej ściółką lnianą, konopną lub trocinami odpylonymi. Krok drugi mamy, czyli naszą ściółkę. Przy urządzaniu lokum postaw na naturalność, a także na różnorodność. Najlepiej, gdyby akcesoria były drewniane. Niezbędne wyposażenie to schronienie, piaskownica z piaskiem, miska na pokarm i wodę, kołowrotek dopasowany wzrostem do chomika. Krok trzeci mamy, czyli niezbędne wyposażenie lokum. Opcjonalnie możemy dodać tunele, mostki, dodatkowe domki, domek ceramiczny lub drewniane zabawki. Krok czwarty mamy, czyli dodatkowe akcesoria. Do dekoracji mieszkanka można użyć też zboża, kamienie, mech do terrarium lub siano. Krok piąty mamy, czyli dekoracje. Teraz śmiało możemy powiedzieć, że lokum naszego chomika jest gotowe.
Wow, congratulations!
I to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Zachęcam także do subskrypcji naszego kanału.